Da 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 da. It's the motherfucking D.O.double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D.R.E.
Słuchajcie, w tym Sandero 0,9 litra, 3 cylindry, 131 tysięcy przebiegu, 3 silniki. Dwa wymieniła aktualna właścicielka. No i to auto, jak widzieliście przed sekundą, tak nagle zaczęło pani dymić. Trafiła gdzieś tam do mechanika. No i chłopaki stwierdzili, pani kupi sobie kolejny motor. <laughs> No ale pani, <laughs> nie, no nie, może nie, może tak się wahała, zastanawiała. No i gdzieś tam coś tam drogą pantoflową trafiła do mnie. Co by tą Rumunkę <laughs> podiagnozować. Co ciekawe, pani zeznała od razu, że jaka diagnoza by nie była, to ona i tak już tego samochodu naprawiać nie będzie. To po co to wszystko? Po co moja fatyga, jakieś sprawdzanie, diagnozowanie, szukanie przysłowiowej dziury? Wiecie gdzie. Nie wiem. Ale sam jestem ciekawy. No, co tu się wydarzyło? A może wy już wiecie? No? Przecież to zajebiste motory. 900 turbo. Co myślicie? Co to mogło się wydarzyć? Pozdro.